Hej wszystkim, tu LunaDeLula, witam Was wreszcie z The Sims trzy. Daniela sobie wstaje, zaraz przyjedzie po nią samochód, dlatego muszę sprawdzić, jakie ona ma potrzeby. No jest w bardzo dobrym nastroju tak naprawdę. No weź prysznic, moja droga, mogłabyś też zrobić siku. Jeśli się nie wyrobisz, to nie ma problemu, w pracy na pewno będzie też taka możliwość, żebyś sobie zjadła i tak dalej. No, znowu dzwoni. Dzisiaj mm, zamów drinka. Nie, chyba nie będziemy na razie się w to bawić. Dzisiaj mają przyjechać do nas goście i Chris ma też swój występ, więc nie wiem, jak my to ogarniemy. Dodałam trochę świateł na zewnątrz, nie wiem, czy to coś pomoże, pewnie nie. Muszę w ogóle chyba zainstalować tutaj takiego moda, który generalnie rozjaśnia grę i trzeba będzie się nad tym poważnie zastanowić, dlatego że mój program...
Hadalu. Ubakali.
Danielo, mogę mówić? Dziękuję. Aha, nie mogę mówić, okej, dobra.
Raufatari. Stora u. Apatona la la kukamona kisa la kuwa patunya.
Mhm. Okej. Nie wiem, co ona brała, ale zdecydowanie chcę to samo. Tak czy siak, niestety mój program bardzo mocno ściemnia mi obraz, dlatego nie widzicie tego w ten sposób jak ja. Wiem, że to może być taki mały problem. Postaram się właśnie tym modem jakoś to zaradzić. Dobra, Lary za chwilę idzie do pracy, też już wstaje. Lary, co ci trzeba? Hmm, higienę chyba przede wszystkim. Weź sobie prysznic, kto tutaj do nas biegnie? A nie, to Daniela idzie do pracy. Myślałam, że ktoś chce nas odwiedzić, co by było dość dziwne o tej porze. Lary, dlaczego jesteś zestresowany? Co mi tu spadło? Ojej. Ech. Gacie mi spadły. Znaczy, nie z tyłka, tylko z krzesła, dobra. Lary, kąpciu, kąpciu, jak tam Chris? No, też zaraz wstanie. On może sobie na chillaucie coś zjeść. Na przykład naleśniki z truskawkami. I zdecydowanie posprzątać ten brudny talerz, który nam tutaj śmierdzi chyba już od kilku dni. W ogóle gra znowu zdecydowała mnie wnerwić i kopnąć mnie w tyłek, bo po prostu powróciła do ustawień początkowych, więc ich wiekiem jest tutaj troszkę pomieszane, jak widzicie. Ale i tak będziemy ich sztucznie, że tak powiem, <laughs> sztucznie, piekąc im torcik, będziemy ich postarzać, więc generalnie nie ma z tym takiego problemu. Tak wiem, Lary, jest brudno. Nie przejmuj się tym tak bardzo. Jedziesz do pracy. Proszę bardzo. Co ty robisz w pracy? Biznes jak zwykle. Może poznaj współpracowników.
Trzeba złączyć siły przeciwko bachorom. Także może poznaj innych nauczycieli. Chris, wstawaj, za chwilę goście przyjadą. Jezu, ja mam nadzieję w ogóle, że oni przyjadą. Bo jak nie, to jeszcze raz trzeba będzie ich zapraszać. Kiedy jest ten dzień miłości? Kurczę, za dwa simowe dni. Strasznie nam się to przeciąga, żeby zrobić im ten ślub. No ale dobra. Chris, wcinaj jedzonko. Mhm, mhm, mhm. Tańcz przez trzy godziny w miejscu o nazwie Revolution Dance Club. Okej. Może być. Im będziemy mieli większy poziom gwiazdorstwa, tym więcej kasy dla nas. O, festiwal simowy się zaczął, super. My mamy występ gdzieś około szesnastej, siedemnastej, chyba nawet osiemnastej. Jej! Przyjechali nasi ziomale! Ziomale! Super! O nie, wszystko śmierdzi. Mm, no to pech. Dobra, to posprzątaj to. I zaproś do środka i zaproś do środka Amber. Listonosz chyba przyniósł nam rachunki, martwi mnie to. Chris, pospiesz się, zanim oni stwierdzą, że ich tutaj nie chcesz i sobie pójdą. Dobra, moi goście przybyli, wiem o tym. Co robi Larry w pracy? Pracuj ciężko, musisz mieć awans, mój drogi. Gra mi ryczy troszkę. Amber, nie zaprosisz? Biedna dziewczyna będzie stała teraz na dworze. Zaproś ją. Nie wstydź się, Chris, przecież poznałeś ją dość dobrze. Okej. Jest naszą zauroczoną, także super. Anuki sobie poszedł pooglądać telewizję po znojach podróży, także może my zajmiemy się tutaj naszą, powiedzmy, dziewczyną. Troszkę poflirtujemy. Pokażemy jej śmieszny film, zapytamy w ogóle, co na uniwersytecie, bo pewnie już skończyła ten uniwersytet. Ach, ależ ona jest sexy. Nie rozumiem, dlaczego w Evans County cały czas pada. To jest też jakiś fenomen tutaj. Okej. Jesteśmy głodni, ale to nic, może jeszcze troszkę wytrzymamy. Poślij pocałunek, pocałuj, miłosny uścisk i spróbujemy e, zaciągnąć ją pod nasz brudny prysznic. Oh yeah! To będzie bardzo romantycz-, romantyczne spotkanie. Długo się też nie widzieliśmy, ale myślę, że coś może z tego tutaj być. Mm, trwają egzaminy końcowe. Nie, nie, nie chcę pilnować bachorów. Nie. <laughs> I twoi koledzy zostali y, zawaleni testami do ocenienia. Ostatnio pracowałeś bardzo efektywnie, więc masz trochę wolnego. O! Jeśli zostaniesz dziś dłużej, aby pomóc swoim współpracownikom, z pewnością zyskasz w ich oczach. Dobra, zostaniemy dłużej. Chociaż testy to nie jest jakaś wielka filozofia, żeby je posprawdzać. Już rozumiem, jakaś praca pisemna czy coś w tym stylu. A tak w ogóle to pozdrawiam wszystkich, którzy mają ferie. Ja nie mam. Ale bawcie się dobrze. Tak, wiemy, mamy dzisiaj występ o siedemnastej trzydzieści. Ojej, przestań jej tam obmacywać językiem migdałki, Chris. Idziecie pod ten prysznic w ogóle? Ciekawe, że coś z tego będzie, bo o ile pamiętam, to Amber zawsze miała jakieś muchy w nosie. Ja nie wiem, o co jej chodziło. Fajnie, że przyjechali. Musimy w ogóle coś zjeść. Nie wiem, czy... No, lodówka nam nie zalatuje, także myślę, że większość tych rzeczy jest tam jeszcze dobra. Przynajmniej mam taką nadzieję. Uuu, czyli jednak Amber nie ma dzisiaj much w nosie, to dobrze. Jesteśmy zestresowane, to wyluzujemy troszkę. Myślałam, że ktoś nam puka do drzwi, ale to pewnie coś w telewizji. Dlaczego on już się przebrał, skoro ma przecież występ dopiero... Dopiero kiedy? O siedemnastej trzydzieści, więc nie rozumiem. Dobra, weź załatw swoje potrzeby. Fajnie, że Amber przyjechała. Mm, okej. <laughs> Nie wiem, czy jej się nie podobało, czy co. Teraz pewnie jest zdegustowana, że Chris robi to, co robi na jej oczach. Dlaczego ona myśli o Anukim? Tak w ogóle. To mi się nie podoba. Wiem, że mamy brudno w domu, trudno. Jedz resztki, surówka. Może Amber nam posprząta? A, chyba jednak nie. Hmm. Myślę, że zabierzemy naszych ziomali gdzieś na miasto i później skoczymy sobie po prostu na nasz występ. Dobra. No chyba jednak Amber się podobało, nie było tak źle. Przynajmniej tak mi się wydaje. Jeju, ten jest zestresowany już naprawdę. Dobra, idź pooglądać telewizję. Przepracowany. No wiecie co, bo kazałam mu raz pracować ciężko, jest przepracowany naprawdę. To jest jakiej jakości normalnej. I tyle dobrze.
Ayana.
<gasps> Amber, ty flądro! Widzisz? Anuki jest spoko.
Desu.
A ty jesteś blond flądrą. Flądro. Chris, zjadłeś? Ja... O matko. Oj, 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 oj. Patrzcie na tą minę. <laughs> Muszę im zrobić zdjęcie. Nie no, Amber po prostu chyba nie ma tutaj przyszłości. Przed chwilą figlowała z nami pod prysznicem, teraz podrywa Anukiego. W ogóle o co chodzi? Nie wiem. Chodź tutaj, Chris, powiedz jej coś do słuchu. Mm, możemy ją wyprosić zawsze. Ale chciałabym, żeby ona została tutaj w mieście, żeby było więcej simów, także powiemy jej na razie coś wrednego.
Chobi Andu.
Chociaż Anuki już to załatwił. Jezu, jaki Anuki jest super. Naprawdę, to jest jeden z moich ulubionych simów. No i patrzcie, dalej sobie idzie krokiem chwały. Przed chwilą tutaj w ogóle ja nie wiem. Ja nie wiem, co ta dziewczyna ma w głowie.
Huna!
Tak, bardzo zabawne. Fajnie, że się cieszysz. Będą się dalej kłócić? Nie, okej. <laughs> Odwrócili się i poszli w innych kierunkach, żeby spotkać się za kanapą. Super. Uwielbiam, jak oni tak chodzą bez sensu.
Uh-uh. Huh?
Dlaczego on teraz chciał się z nią przytulać? Nie ogarniam. Chris, ruszysz się? Byłoby fajnie. Chyba jednak się nie ruszy. Czy on się zaciął, czy co mu jest? Nie, nie zaciął się. To pewnie dlatego, że Anuki tutaj stoi. I poproszę o wredną interakcję. Kłóć się. No dlaczego nie? Wredne obraź. Okej. Nie wiem, o co chodzi. Także pojedziemy na miasto. Bierzemy sobie jakąś miejscówę. Pada deszcz. Szkoda, bo poszlibyśmy do parku. Tutaj mamy występ, tak? To wybierzmy się może tutaj, jest niedaleko. Okej. Nie wiem w ogóle, jak Chris traktuje ten związek z Amber. Pewnie tak luźno i raczej nie na poważnie, no ale to powinno go wkurzyć, że dziewczyna zaczęła flirtować z jego najlepszym kumplem. Kurde, no nie fajnie, nie fajnie. Chociaż może jej wybaczy na jakiś czas. Chcę zamówić drinka, okej, to może da się zrobić. Jej, wreszcie troszkę słoneczka wyszło, słuchajcie. I tak jest tutaj ciemno. Nie wiem, co się dzieje, że nie może wykonać z nimi żadnej interakcji, czy co? Nie wiem, naprawdę nie wiem. Kto tutaj się czai za drzewami? Alice. To jest jakiś Clinton. Zobaczmy, czy możemy ich tutaj zaprosić. Znaczy umówić się z nimi. Dobra, nie siadaj na tym krześle. Amber i Anuki. Nie wiem, o co chodzi. Gra czasami po prostu daje mi popalić. Niestety. Zobaczymy, co oni tutaj mają ciekawego. A, produkty spożywcze. Spożywcze. Spożywcze! Dobra, wszyscy tutaj za chwilę będą. Co możemy? A możemy zamówić sobie drinka. Drinka. Zamów drinka. Wielokąt, bo jesteśmy w takim trochę wielokącie teraz. Jakby to nie brzmiało. Hej Alice, nie wiedziałam, że znalazłaś sobie tu pracę. W ogóle ładnie wyglądasz. Uuu, jak tu jest ekskluzywnie w tej części. Jest tutaj jakieś drugie piętro? Nie. Okej, ale jesteśmy blisko plaży. Spoko. O, Anuki przyszedł. Gawędzi ze mną. Ta też chce z nami pogawędzić, przez co nie możemy napić się drinka. Fajnie, fajnie.
Tak, taniec po prostu godowy tutaj, <laughs> albo coś w tym stylu. Czy z nim możemy wykonać jakąś interakcję, porozmawiać o deszczu na przykład? Jaka music tu leci po prostu. Hu, hu, hu. Dlaczego my jesteśmy z nią na randce? Ja... Ugh. Dobra, nie ogarniam. Dobra, za dwie godziny mamy występ, spoko. Nie możemy z nimi żadnej interakcji wykonać.
Love, Fudarasaga. Filanu, Salanor, Ya.
To jest jakaś masakra.
Ta, Bimbala Breezy.
Jak tam Lary? Wszyscy pracują. Muszę zobaczyć, czy ją możemy dłużej zostawić w tej pracy. Gdzie ona jest w ogóle? Tutaj. Na razie nie. Dobra, chyba musi skończyć pracę, albo już zostaje dłużej z marszu. Ciężko stwierdzić. Najlepszy przyjaciel. Tak, to Anuki. Czy to już tłok? Nie, nie chcemy, żeby nasza grupa się rozpadła. Jestem ciekawa, czy możemy po prostu z nim porozmawiać o czymś innym, niż tylko gawędzić. Nie, nie chcemy nabyć posiadłości. Chcę zobaczyć, czy Danielę mogę tutaj załatwić na maksa i zostawić ją w pracy dłużej. Nie. Okej. O, super, dostaliśmy awans, podwyżkę. Także może udamy się na miejsce występu Chrisa, gdzie to on występuje tutaj. Odwiedź park występów. Powiedzmy, że będziemy go wspierać. Larry niestety jeszcze pracuje. Chris, chodź tutaj. O, może zrobimy tak. Dobra, odwiedź miejsce z sympatią. Więc ja mam nadzieję, że po prostu Anuki nas nie zostawi i sobie nie pojedzie do uniwersytetu z powrotem. Naprawdę mam taką nadzieję, bo to byłby fail niesamowity. Dobra, ty jeszcze pracujesz, ty jedziesz na miejsce występu. Nie wiem w ogóle, jaki tutaj występ zaserwować. Może byśmy jakoś przyozdobili fajnie scenę tym razem. Yy, przykro mi, przykro mi, muszę coś zrobić. Może wkrótce znowu się spotkamy. No ja nie mogę, dopiero co ją zaprosiłam, ona już wraca na uniwersytet, chyba że chce poderwać Anukiego. Pablo Martinez, kto tutaj jest? Daniela. Jejciu, ale ciemno, naprawdę.
Okej. Okay. Pracując na oddziale dziecięcym, Larry odkrył, że dzieci znacznie chętniej łykają witaminy, które wyglądają jak małe zwierzątka i ludziki. Hmm. Dzięki temu dzieciaki mogą udawać, że są żarłocznymi dinozaurami. To znacznie ułatwiło pracę pielęgniarek i szef jest zadowolony, że Larry otrzymał podwyżkę. Aha, tak zadowolony, że Larry otrzymał podwyżkę, okej. Podejdź tutaj, pooglądasz występ brata. O, ktoś tutaj słyszę dudni na, bęb-, na bębnach. Stworzymy sobie scenę. My chcemy iść na randkę z Amber. No ja nie wiem, Chris. Chyba że będziesz się nią dzielić z Anukim. Jak kto lubi, nie wiem. Tu już mamy jakąś dekorację, ale ona chyba zniknie. Mhm. Dobra. Zobaczmy, my nie mamy zbyt dużo kasy, ale wiecie, zrobimy sobie chociaż jakieś tutaj y, oświetlenie. Jedno. Drugie. Dobra, okej, już jest produktem w użyciu, super. Tia, co moglibyśmy tutaj zrobić? Budżet mamy dość ograniczony. Okej, spróbujemy tak. Jeszcze może jakiś mały elemencik. O, lampę uliczną. Dajmy mu dwie. Dobra, trochę się spłukaliśmy, ale to nic, mam nadzieję, że to mu w jakiś tam sposób e, pomoże. Zrobimy mima. Coś z akrobaty. Porozmawiamy z widownią. Może opowiemy dowcip. Mm. Hmm. Jeszcze pożonglujemy buławami. Słuchajcie, mamy całkiem, całkiem niezłą widownię. O, jednak Amber przyszła ostatecznie. Widzę, że tutaj gawędzi sobie z Gwen. Larry, a to gdzie jesteś? Gdzieś w drodze zapewne. Uhuhu. Dajesz czadu, Chris. Ciekawe, czy ten dowcip, który ona tam ma w zanadrzu, spodoba się ludziom. Wątpię, ale na, jak na razie są zadowoleni. Widzę, że nie bardzo. Pff, o nie! W czym nas rzucasz? Nie rzucaj! Mamy taki ładny strój. Kto nam wypierze? Nie mamy żony. Masakra. Okej, rzuca się fajnie. Co jeszcze możemy porobić? A może, może jednak nie będziemy rozmawiać z widownią. Ognista piłka? Nie, ognista pałka. Mm. O, Larry, ładnie zarobiłeś. Okej, Chris, ugaś ten tyłek.
No, chyba im się spodobało jako tako. Co oni by tu chcieli? Coś mima, z mimem związanego, tylko co? Właśnie nigdy nie umiem tego odczytywać. Zaraz zobaczymy. <laughs> Akrobata, mim. Pod wiatr, może to jest to? Uwięzienie w pudle może. Nie wiem. Ciężko stwierdzić. Okej, fajnie. Larry, czy ty tutaj dotrzesz kiedyś? O, on pracuje daleko, także zajmie mu to troszkę. Przyspieszymy nieco czas. Do której ty występujesz, Chris? Do dwudziestej trzydzieści. Wow, strasznie długo. Hmm. Oszołomimy widownię i co jeszcze możemy porobić? Może to w pudle, o właśnie. Hmm, co Amber dobrze się bawi, ale Chrisowi coś tutaj nie wyszło. No, on jeszcze nie jest zbyt zaawansowany pod tym względem. Larry, rusz tyłek. Oj, nie spodobało im się, szkoda. Ale paparazzi jest. Robi zdjęcia Danieli. Kochani, nasi simowie już sobie śpią, jest środek nocy. Do nas do domu wprowadziła się Amber. Nie wiem, co tak Chris wypalił nagle z tym pomysłem, ale faktem jest, że ona się wprowadziła, natomiast Anuki uciekł nam na studia. Nawet nie zdążyłam go zaprosić, żeby się wprowadził, ale to nic, mam nadzieję, że na ślub jednak przyjedzie. Może jakieś tam zaliczenie mu wypadło, powiedzmy, w semestrze, więc musi dokończyć studia, ale mam nadzieję, że w czwartek do nas przyjedzie, bo w czwartek simowy odbędzie się tutaj ślub. I już nie mogę się tego doczekać, jeśli mam być szczera. Wprowadziłam Amber dlatego, że myślę, że ona nada tutaj troszkę takiej pikanterii do tej serii i zobaczymy, co ona tu wykombinuje. Jak widzicie, jej pragnieniem życiowym jest zostać legendą wokalu. Myślę, że może jej tą karierę podejmę i zobaczymy sobie, jak to będzie wszystko tutaj wychodzić. Teraz patrzę na jej stosunki z innymi simami. Muszę powiedzieć, że są całkiem dobre. Oprócz jednej osoby, której Amber nie cierpi i to jest Anuki. Tak, oni naprawdę się nie lubią, ale Amber chyba rzadko kogo lubi. Z Danielą, czy ona ma jakiś kontakt w ogóle? O ile mi się przypomina, to też chyba taki nie najlepszy. Mhm. Prawie taki neutralny albo nawet już może troszkę negatywny. Także okaże się, co dalej nam ta seria przyniesie. Trzymajcie się i pa pa!